Czy mogę zobaczyć dziecko?
Nie chce pani tego widzieć.
Rozprawa o ustalenie w przedmiocie zmiany płci.
Małgosiu, córeczko.
Proszę o spokój, proszę zdjąć spodnie.
Praca ratownika medycznego to zajęcie bardzo odpowiedzialne i wymagające.
A czerwone, czerwone, nasz czerwony nie obowiązuje.
Uratował mu pan życie.
Uratowaliśmy. Kolega mi pomógł.
Robicie mnie w chuja, chłopcy? I co ja powinnam teraz zrobić?
Wypisać akt zgonu.
A może wezwać prokuratora?
Szanuję własną matkę, bo jak nie, to cię kurwa znajdę i zajebę.
Czasami mam ochotę stanąć tu na środku i krzyknąć wypierdalać.
Ja pierdolę.
Nie używaj brzydkich słów przy dzieciach.
Ale one brzydkie.
Jesteś na dyżurze? Właśnie zaczynam.
To będzie ostry dyżur.
Ania, zaczynamy!
Jesteś sławna.
Próbowałam na misjonarza, na pieska, na jeźdźca, później od tyłu na taczkę, na hydrant, jedna noga do góry, następnie na koszyk, tak od przodu się zaplata. Przekonała mnie pani, zapisujemy się na czwartek?
Chcesz jeszcze wina?
Ciebie chcę.
Co jest?
Wsadził sobie szyszkę w dupę.
Ile kobiet tak skrzywdziłeś, mów?
Panuję nad tym, no.
Ile kobiet tak skrzywdziłeś?
Pierścionka szukam.
Dla siebie?
Organu na pedała?
Tego nie masz.
Co to jest?
Orgazmik shot dla mężczyzn. Już umiem na siebie zarabiać.
Nie aż tyle.
Układ jest prosty. Ty dajesz swój know-how, ja załatwiam ci super klinikę, robię z ciebie gwiazdę.
Opowiedziałabym ci bajkę, jakby mi się chciało. O brzydkiej dziewczynie, która miała strasznie smutne życie. Wypierdalać! Ale mi się nie chce. Trzymaj się, Adaś.